Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, bo w końcu nagrywam. Tak, mówi Star Planet. Internet może mi się ładować wolno. Okej, napiszę, że nagrywam. Nagrywam. Kto powie hej YouTube. Okej. Jezu, ale się cieszę, oje. Bo tak, no niektórzy... O Jezu, muszę poprawić teraz. Jezu, po prostu muszę teraz poprawić wszystko. Ja. Okej. Mój kanał to... Oj. Nightmare Zuza. Znaczy... O kurde. Nightmare Zuza. A no już wysłało, bo to tak się wolno wysyła. Okej, mam jakieś zaproszenie. Nie. Nie i nie. Bo nie chcę <laughs> i koniec. Dobra, nagrywa, znaczy mówcie w komentarzach, jakie gry mam nagrywać i tak dalej. O matko, napisałam hej, zamiast hej. No ale dobra, trudno. Hej. Jestem Foxy. Moja koleżanka takie coś wymyśliła. Hej dzieci, jak tam leci? Jestem Foxy i mam dzieci. <laughs> Dobra. Pozdrawiam moją koleżankę. Pozdrawiam Wenus 909090990. To jest moja koleżanka. I pozdrawiam ją. I pomagajcie jej w levelu. Hej YouTube, nagrywasz? Tak, nagrywam. Tak? Tak. Pozdrawiam Kalina w 3. Niestety zagramy sobie tylko 10 minut. Tak. Od razu mówię. O Jezu. Od razu. Od razu mówię. Mój kanał to Nikt Nightmare Zuza. Okej.
Ja nie wiem, czy się wzięło, okej. Tutaj kilka pewnie ucięło i tak jest. Po prostu. I tak po prostu. I tak po prostu jest. <laughs> Nie wiem zawsze co mówić na tych nagraniach. Okej. I pozdrawiam moje koleżanki z klasy, <laughs> które w ogóle mnie oglądają. Aha, aha, okej, nie chce mi się. Nie chce mi się. Daję suba. Okej, to się zapytam. A jaki jest twój kanał? Mam katar. Pozdrawiam Kosiarz 111. No kurde, skasuj się. I pozdrawiam Kids 00. I jeszcze kogo mogę pozdrowić? Pozdrawiam różowadziewczyna.pl. Aha. Okej. Blem. Ciągle mówię blem. O, i tak, za oszukanie mnie dostaniecie bana, a już patrzcie, ile osób zgłosiłam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Może kogoś przeoczyłam. O Jezu, no kurde. Zaznaczyłam coś. Okej. No ale okej. W razie czego będę robiła jakieś cięcia. I wrócę do was, jak będzie się coś działo ciekawego. To na razie zastopuję. Okej, znowu jestem i teraz na czacie. Nagrywam. Nagrywam, kto powie hey it. Nagrywam, kto powie hej, hej YouTube. I tak nie wiem, kiedy to wstawię, ale kiedyś na pewno. Dobro, dobro, już. Zaraz. Chwila. <laughs> Jezu, po prostu. Wiesz co, ty w różowym futrze jesteś zła. Aha. Aha. Ale tu mamy dwie w różowym futrze. Dwie w różowym futrze.
O.
No, więc Aha, ale tu mamy dwie w różowym futrze, więc okej. Nie komentuję. Zaraz stąd wychodzę, bo mi laguje, bo mi robią się lagi. Może tutaj wejdziemy. Może tu będzie ktoś poważniejszy. Ten, aż mi się załaduje. O Jezu. Zaczekajcie. Okej, znowu jestem już. Pisałam, kto powie hej YouTube. Kurde, no katar mnie strasznie bierze. W ogóle jutro mam ten, niech napisze ja. Ja się pozdrawiam. Okej. Ok. Hej. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam Adama Vipa 333. No 333. Koniec Vipa. Okej. Co jeszcze tu można porobić? Co jeszcze? Co jeszcze można porobić w ogóle? Ile mi brakuje tysięcy? 160! O Jezu. W razie czego to jest pierwszy odcinek Zagrajmy Movie Star Planet. Jak coś. <laughs> Dopiero to teraz mówię. Ale okej. O, 7 minut i 9 sekund już nagrywam. Jej. Dobra. Kto powie jeszcze hej YouTube? Aha, jakieś love story się zaczyna, bo już animacje. Kto powie hej YouTube? No bo oni to jakieś posągi. Nie, nic się nie odzywają. No kurde, no ja tutaj nagrywam. A oni nic, a nic. A co ty robisz? Co tu się pokazujesz? Ja nie wiem, ja stąd idę po prostu, bo zaraz mnie coś dopadnie. Nocna głupawka. I tak, wracam do tematu karnawału. Jutro mam karnawał. Dokładnie 4 lutego 2016 roku, czyli w czwartek jutro. No po prostu się ten... Ja informuję was, że jutro mam karnawał. Jak głupie mam, bo jeszcze mam lekcję. Jutro. Dobra. To chyba na tyle w tym odcinku. Nic. Oj. Nic. To chyba na tyle już w tym odcinku. Mówiłam tych, co pozdrawiam. I no to chyba wszystko. Czekajcie na następny odcinek albo na następną grę. Na razie!